Francji czy nie?
No możesz powiedzieć.
No, bo ja wiersz mogę powiedzieć, ale nie będę mówić o Francji.
No mów.
Wojna tułacza, materia swą siłą mnie precz pojmała. Daleko od mojej krainy ojcowskiej i tam jak złodziej bezwzględnie zabrała godność człowieka, wartość drogi żakowskiej. Okrutny ten diabeł ekwiwalentu, sprawca tułaczki, zgonu morali, zmusił, bym użył od Boga prezentu do walki z ojczystej niedoli kanalią. Podczas tej wojny z demonem biedy, gdzie los gotował me życie tułacze, serce bolało i żal ściskał, kiedy na frontach jej byli wyzyskiwacze. Lecz moja siła w zwycięstwo wiary, jaką dostałem od Boga w prezencie, wypędzi z umysłu Syzyfa ogary, by bitwą kierował rozważnie, zacięcie.
Gdybyś widział Bogdana, wiesz? Powiedz, że jestem z Lidzbarku.
A gdy po klęsce czorta niedoli na ziemię ojców kiedyś powrócę, życie płynące bez steru mej woli z księgi pamięci na zawsze wyrzucę. To jest wiersz o Francji.
No i powiedz, jak, jak, jak tu żyjesz we Francji, powiedz.
Chciałeś wiersz o Francji?
Gdzie lepiej?
No, lepiej jest we Francji, ponieważ tam mam szansę tutaj na zdobycie R S A.
To jest zasiłek.
Ta zapomoga, zasiłek. Natomiast w Polsce, natomiast jeśli chodzi o Polskę, to ja Polskę uważam e, za e, tą samą istotę, która występuje w dwóch postaciach. Czyli to jest kurwa i złodziej. To jest Polska. <laughs> Dziękuję. To jest jedna istota, która występuje w dwóch postaciach. Polska. Czyli to jest kurwa i złodziej. O, to jest Polska.